Witam Was, bracia i siostry, w Chrystusie Panu. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Maryja, Matka Boża i Matka nasza. Módlmy się w intencji osób starszych, aby ich doświadczenie i mądrość pomagały młodym patrzeć w przyszłość z nadzieją i odpowiedzialnością. Módlmy się za osoby starsze, które są żywymi znakami życzliwości Boga, który obdarza życiem w obfitości. Niech będzie błogosławiony dom, który troszczy się o osoby starsze. Niech będzie błogosławiona rodzina, która szanuje swoich starszych rodziców, babcie i dziadków. Módlmy się.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Oto przychodzę do Ciebie, Jezu Zbawicielu. Staję przed Tobą, by złożyć Ci codzienny hołd mojego serca, pełnego wdzięczności i poświęconego Tobie. Za wstawiennictwem świętego Jana Pawła II, papieża, który pokazał światu piękno starości. Proszę Cię, Ojcze, daj ludziom w podeszłym wieku siłę do pokonywania pokus codzienności, pokus zwątpienia, pokus czucia się niepotrzebnym. Daj im wiarę w to, że Ty wciąż jesteś i wciąż kochasz, bez względu na przeszłość, bez względu na wygląd, bez względu na stan zdrowia. Umocnij wiarę w to, że jesteś Ojcem bogatym w miłosierdzie. Dobry i miłosierny Boże, daj mi starość cierpliwą, pokorną, pełną wyrozumiałości i dobroci. Zachowaj mnie od egoizmu, bezużytecznych skarg, od lęku i zwątpienia. Przyjmij dolegliwości i doświadczenia mojego ciała i duszy. Niech blask wiary opromieni dni mojej starości i napełni mnie nadzieją zmartwychwstania.
Najłaskawszy Boże, bądź mi pomocą, ostoją i światłem do końca dni moich. Amen.
Dobry Ojcze, Ty jesteś blisko człowieka na każdym etapie jego życia. Dziękuję Ci za wiek dojrzały. Dziękuję za ludzi, którzy na tej ziemi przeżyli wiele lat. Dziękuję Ci za to wszystko, co uczynili dla kolejnych pokoleń. Dziękuję za to, że zachowali wiarę, za to, że umieli ją przekazać. Niech Bóg Wszechmogący błogosławi Ciebie i całą Twoją rodzinę. Niech Was chroni i obdarza swoimi łaskami. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Szczęść Boże!